Dzień dobry Państwu. Początek tego tygodnia przynosi nie najlepsze nastroje na rynku walutowym, jak i w ogóle na rynku wszelkich ryzykowniejszych aktywów. Euro dolar spadał przez całą noc z jeden czterdzieści osiem, z jeden czterdzieści jeden osiemdziesiąt do jeden czterdzieści jeden dziesięć nawet dzisiaj rano. W tej chwili na ekranach poziom jeden czterdzieści jeden dwadzieścia dwadzieścia trzy. Pary złotowe otworzyły się od razu ze znaczącą luką wyżej. Euro złoty na poziomie cztery dziewiętnaście, dolar złoty na poziomie dwa dziewięćdziesiąt siedem. Jak na razie ograniczamy się do ruchów plus minus pół grosza w każdą stronę. Szanowni Państwo, dzisiaj dwie dane makroekonomiczne. To najpierw o godzinie czternastej trzydzieści indeks Empire State ze Stanów Zjednoczonych. Oczekiwana jest znaczna poprawa, a przede wszystkim przejście z minusa na plus, z minus pół punkta do plus półtora, może nawet plus dwóch punktów. O godzinie piętnastej dane na temat napływu inwestycji długoterminowych do Stanów Zjednoczonych. Tutaj także rynek oczekuje znaczącej poprawy przejścia z minus dziewiętnastu i osiem dziesiątych miliarda do plus siedemnastu i pół miliarda dolarów. Informacja o tym, czy inwestor dokonał zapłaty za stocznię, czy jednak nie dokonał. Oraz życzę miłego dnia.